Dzisiaj o tym, że emocje są informacjami. A więc to jest książka, która została przez Boga napisana o tobie po to, żebyś mogła, żebyś mógł odczytać kod, który daje ci twoje ciało. I zacznijmy od tego, że zadam ci pytanie. Jak się czujesz? Niby proste pytanie, ale jest ono bardziej skomplikowane niż mogłoby ci się wydawać. Zawsze coś czujemy. I zazwyczaj więcej niż jedną rzecz w tym samym momencie. Nasze emocje są jak strumień, stale nam towarzyszą, nie są czymś, co pojawia się od czasu do czasu. W każdym z nas płynie rzeka. Czasem jest spokojna, ale bywa też wzburzona i podmywa nasze brzegi. I nie brakuje tutaj wirów, nie brakuje tutaj zakrętów i trzeba nawigować. Potrzebujemy nauczyć się nawigacji wtedy, kiedy płyniemy tą rzeką. Wyobraź sobie chwilę, kiedy się budzisz, leniwie odzyskujesz świadomość, coś czujesz. Być może potrzebowałabyś kolejnej godziny odpoczynku, a może czujesz, że przepełnia cię energia i prawie wyskakujesz z łóżka. Jednak bywają dni, że zmagasz się z lękiem przed tym, co cię czeka, z czym będziesz się mierzyć. Będziesz się mierzyć z czymś za kilka godzin, a może w ogóle czujesz wielką ulgę, bo właśnie do ciebie dotarło, że dzisiaj jest sobota. Twój stan emocjonalny, i na pewno to już zauważyłaś, może się zmienić w ciągu sekundy. Gdy zobaczysz kuchnię ze stertą naczyń, coś w ciebie wstępuje. Albo potkniesz się o bluzę swojego dzieciaka i z wspaniałego nastroju spadasz do takiej przestrzeni, gdzie jesteś zła i wkurzona i wszystko ci się nagle zmienia i przestaje ci się chcieć. Nasze życie emocjonalne przypomina czasem roller coaster. W jednej chwili zmierzasz do góry, a potem gwałtownie lecisz w dół. Pomyśl o tym też, jak to wygląda z perspektywy dzieci, bo to jest ważne, żeby sobie to uświadomić, bo ty też kiedyś byłaś dzieckiem, a może dzisiaj masz dzieci. Dzieci też doświadczają nieprzerwanego strumienia uczuć, który obejmuje całą gamę emocji, od przytłaczającego yy, przytłaczająco negatywnych emocji, aż po euforyczne, pozytywne. Dziecko się śmieje, płacze i dzieci mają z tym do czynienia już od porannego przebudzenia się. A potem przez cały dzień, kiedy są w przedszkolu, może jeszcze wcześniej w żłobku, w szkole, aż do chwili, w której zasypiają. Te emocje wciąż są, wciąż płyną. Jednak różnica między tobą a dziećmi polega na tym, że one jeszcze nie nauczyły się tego, jak radzić sobie ze swoimi emocjami, jak je maskować, jak je odsuwać na bok, bo innym jest to nie na rękę, co czujesz, jak ukierunkować przydatne uczucia, by zapewniły nam jak najwięcej korzyści. Dzieci doświadczają wszystkiego. Doświadczają nudy, frustracji, obaw, zmartwień, ekscytacji, uniesienia i doświadczają tego w niezwykle intensywny sposób. I często są przez nas ściągane w dół. Ale ta informacja jest nam potrzebna, dlatego że my też kiedyś byliśmy dziećmi i też w naszym emocjonalnym życiu nie byliśmy rozumiani. Czuliśmy coś, mieliśmy euforię, radość, byliśmy strofowani albo byliśmy smutni, mówiono nam: przestań się dąsać, daj spokój, byłaś zła, więc cię wysyłano do pokoju i tak dalej, i tak dalej. Ta cała gama naszego życia emocjonalnego, ona zaczyna się od pierwszych dni naszego życia i będzie przy nas do końca naszych dni. Tak zostaliśmy stworzeni. No cóż, każda emocja dostarcza nam informacji na temat tego, co się dzieje w naszym wnętrzu. Te zmysły, jakimi dysponujemy, są źródłem wiadomości dotyczących naszego ciała, świata zewnętrznego. Nasze myśli wywołują impuls w naszym mózgu, a potem nasze mózgi przetwarzają i analizują te informacje, określając to, czego doświadczamy. Wrażenie, które rodzi się w takich okolicznościach, jest przez nas nazywane uczuciem. I od tysięcy lat ma miejsce lekceważenie naszych uczuć. Jeszcze zanim stoicy stwierdzili, że emocje są nieobliczalnymi i dziwacznymi źródłami informacji, rozum i poznanie były uznawane za wyższe siły kryjące się w naszych wnętrzach. I od tego czasu zachodnia filozofia, kultura, która zresztą wkładu, wkradła się również do religii, miała na celu nauczyć nas tego, że emocje to zakłóce, zakłócenia, które utrudniają funkcjonowanie zdrowego rozsądku i racjonalnego myślenia.
A dzisiaj, jak chcesz komuś do, dopiec w kościele, jak chcesz mu dowalić, to wystarczy, że powiesz, że jest zbyt emocjonalny. I to wystarczy, żeby go zdyskredytować. Albo jak chcecie zdyskredytować jakiś ruch, albo jakieś przebudzenie, wystarczy powiedzieć o tych ludziach, o tych wspólnotach, to jest zbyt emocjonalne. I sprawa jest załatwiona. Dlaczego? Dlatego, że my wciąż myślimy o inteligencji i emocjach jako czymś, co rodzi się w dwóch odrębnych częściach naszych ciał. O ile inteligencja łączy się z głową, o tyle emocje kojarzą się z naszym sercem. I której z tych części ciała powinniśmy ufać w myśl tego, czego nas uczono? Naukowcy nie lubili emocji, ponieważ nie można ich zmierzyć przy użyciu standaryzowanych testów. I Q odwołuje się przede wszystkim do procesów takich jak zapamiętywanie ciągów cyfr lub faktów historycznych, podczas gdy inteligencja emocjonalna bazuje na emocjach, które rodzą się w relacjach, koncentrują się na ocenianiu, interpretowaniu, przewidywaniu oraz radzeniu sobie z uczuciami i z zachowaniami, zarówno naszymi, jak i cudzymi. Badania nad inteligencją są stosunkowo młode. Inteligencja emocjonalna została odkryta stosunkowo późno. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku dwóch psychologów, Peter Salovey i John Mayer, wprowadziło do literatury naukowej pierwszą oficjalną teorię dotyczącą inteligencji emocjonalnej. Dla e, zobrazowania tego na skali czasu chcę wam powiedzieć, że ja już wtedy byłam dorosłą kobietą, miałam dwadzieścia pięć lat, więc cały swój proces edukacji przeszłam w czasach, kiedy nie mówiono o inteligencji emocjonalnej. Oni zdefiniowali, ci dwaj naukowcy, inteligencję emocjonalną jako zdolność do monitorowania własnych i cudzu-, cudzych uczuć oraz emocji, rozróżniania ich i wykorzystywania tych informacji jako czynnika kierującego myśleniem i działaniem danej osoby. Koncepcja int- inteligencji emocjonalnej powstała z połączenia trzech dynamicznie rozwijających się obszarów badań naukowych.
Pierwszy z tych obszarów jest związany z badaniami Karola Darwina. W dziewiętnastym wieku zaprezentował on nowatorski pogląd, że emocje przekazują informacje i pobudzają zachowania adaptacyjne będące podstawą przetrwania. Strach, bardzo przydatny i ważny, potrafił zmusić przecież człowieka do podejmowania e, różnych działań, na przykład do poderwania się na równe nogi i ucieczki przed głodnym tygrysem. To jest jeden z obszarów badań. Drugi obszar e, badań e, to jest rola, jaką odegrali, tutaj jest rola naukowców, którzy zaczęli odkrywać, jak emocje oddziałują na nasze procesy poznawcze i na nasze zachowania. Tutaj socjologowie się do tego przyczynili, przeprowadzili różne eksperymenty. Neurobiolodzy również zgłębiali funkcje różnych części mózgu. Również psychologowie zaproponowali na przykład koncepcję pętli sprzężenia procesów poznawczych i stanów mentalnych, która łączy nastrój z procesami myślowymi. Na przykład, gdy ktoś ma pozytywne myśli i pozytywne wspomnienia, jest w dobrym nastroju, a to kieruje go w stronę określonych działań. Trzeci spośród wspomnianych wcześniej obszarów dociekań naukowych dotyczył poszukiwania rodzajów inteligencji, które pozwoliłyby objąć szeroki wachlarz zdolności umysłowych, a nie tylko I Q czy irola, czyli iloraz inteligencji. I wśród naukowców narastała frustracja związana z tym, że testy I Q nie są w stanie wyjaśnić istotnych różnic wynikających yy, z, które mają miejsce wtedy, kiedy ludzie uzyskują efekty w prawdziwym życiu. Nie wiadomo było, skąd to się bierze, dlaczego jedni z tym samym I Q osiągają fajne rezultaty, a inni stoją w miejscu i nie są w stanie się rozwijać. Przedstawiono wtedy teorię inteligencji wielorakiej, która sugerowała pedagogom zwracanie uwagi na zdolności, które wykraczają poza umiejętności werbalne i matematyczne, na przykład świadomości własnych atutów, świadomości własnych słabości, zdolności do skutecznego komunikowania się z innymi, zdolności do okazywania innym ludziom empatii. I tak pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku inteligencja emocjonalna zaczęła być wreszcie traktowana jak inne odmiany inteligencji.
Neurobiologowie, psychologowie i badacze inteligencji zgodzili się co do tego, że podczas procesów przetwarzania informacji emocje i poznanie się uzupełniają. Jedne są potrzebne, żeby drugie mogły dobrze funkcjonować. I z perspektywy badań naukowych ostatniego wieku uczucia okazują się niezwykle przydatne, gdyż one gwarantują nam przetrwanie, sprawiają, że jesteśmy mądrzejsi. Gdybyśmy ich nie potrzebowali, po prostu by nie istniały. W ogóle to jest to chyba dla nas oczywiste, bo my zostaliśmy tak pięknie stworzeni. Tak stworzeni, żebyśmy mogli tutaj panować nad tą ziemią, czynić ją sobie poddaną. A jakby to było bez pasji, bez miłości, bez radości, bez doświadczania szczęścia z tego powodu, że realizujemy swoje plany. Bóg nas tak stworzył i to jest ważne. Pamiętajcie o tym przez cały kurs, że to, w jaki sposób my funkcjonujemy, wynika z tego, jak zostaliśmy stworzeni. A ten kurs opiera się na chrześcijańskiej antropologii. A chrześcijańska antropologia mówi o tobie, że ty jesteś istotą duchową. Jesteś stworzony na nowo i twój duch został umieszczony w ciele, a właściwie twój duch został wskrzeszony do życia, żeby w nim zamieszkał Duch Święty. I ten Duch Święty zamieszkał w tobie wraz z chrztem, a twoja dusza i ciało są częścią twojej cielesnej natury. Więc twój, twoja cała ty składasz się z ducha, z duszy i z ciała. Duch jest doskonały, bo on został wskrzeszony na nowo, jest nowym stworzeniem i w nim zamieszkał Duch Święty. A twoja dusza i twoje ciało potrzebuje odnowienia. I twoja dusza to jest ta część ciebie, która myśli, więc łączą się tutaj te wszystkie procesy poznawcze, to przetwarzanie, to interpretowanie, to jest twój umysł, to jest twój system myślenia. A dodatkowo twoje myśli powodują w twojej duszy y, aspekt czucia. Ty czujesz, więc ty myślisz, ty czujesz, a od tego, jak myślisz i jak czujesz, zależą twoje decyzje. I tak funkcjonujemy w cudowny sposób tutaj na Ziemi.